Cześć, z tej strony Zielona Małpa i witam Was na Kruczym Kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Travellers Rest. Zapraszam! No więc pomyślałam sobie, że poza tymi kilkoma rzeczami, które chcemy dzisiaj zrobić, a właściwie które ja chcę dzisiaj zrobić, to zrobimy sobie dzisiaj taki mały, przytulny poranek. Co wy na to? Nie macie wyboru. Chodźcie ze mną. Do śniadania zawsze piję herbatę, więc zrobimy dzisiaj filiżankę herbaty z cytryną i miodem, taką jaką codziennie piję. Przy czym tu akurat jest zielona, a ja piję Earl Greya na śniadanie. Ale to nie jest istotne. Niech jest. I oczywiście ugotujemy też coś dla gości. Zróbmy fondue, ponieważ mamy dużo tego, tego sera. Zróbmy mocno serowe fondue. Niech się robi. Tutaj pozbieramy piwa pszeniczne. Swoją drogą otworzę w międzyczasie, niech się już hajsy nabijają. I co tu mogę zrobić? Chciałabym pilsnera albo pszeniczne, ale nie mogę. Stąd myślę, że zrobimy ferment owocowy i jeszcze jeden ferment owocowy. Wyłącznie po to, żeby mieć w zapasie. I zróbmy też te brzeczki, które są nam... O, nie, nie, niewiele mogę zrobić. Chyba muszę paliwo dorzucić. A, wiadro z wodą. Zaraz, zaraz po to sięgniemy. I tu standardowo. Dobrze, czyli to i to. Serek mozzarella nam się zrobił, więc zróbmy kolejną deskę serów. Odjechaną, a niech mają goście. Tutaj natomiast zrobimy moszcz. I tym razem może właśnie przygotujemy się pod jakieś dobre, przepyszne wino. Czegoś mi tu brakuje? Mleka. Okej. Moja herbata się zaparzyła, co oznacza, że możemy się wspólnie napić tej herbaty. Dajcie w komentarzach znać, jaką herbatę wy lubicie najbardziej. U mnie jest to zdecydowanie Earl Grey, Albo Yellow Label Tea. Natomiast z takich nieczarnych herbat to najbardziej lubię zieloną albo białą z jaśminem. Jeszcze białą z maliną. To są takie moje ulubione zestawienia smakowe. Oczywiście bardzo lubię sięgać także po inne herbaty, ale wiecie, każdy lubi coś innego i to jest oczywiście całkowicie normalne. No więc tak. Póki o tym pamiętam, to skoczę. Aha, tutaj nie ma jeszcze. Gość jeszcze sobie śpi. I tak, damy gościom herbatę, panierowanego kotleta, deskę serów. I to w zasadzie wszystko, co mogę w tym momencie dać moim gościom. Tutaj odłożę w międzyczasie mozzarellę. Tutaj odłożę ciasto na chleb. Masło. Zaraz zobaczę, czy nie mam zdublowanego masła. I bułkę tartą. Tu jest masło, ok. Czyli mam zdublowane. Dobra. Już nie mam zdublowanego masła. Próbuję jakoś ogarnąć ten mój magazyn, ponieważ ym, wiecznie brakuje mi miejsca. No nic. Lecimy dalej. Widzę, że też standardowo tutaj jakieś świeczki mi się powypalały. Na szczęście nie za dużo. Możemy pozbierać moje roślinki, które mi urosły. Całkiem sporo ich tutaj urosło tym razem. Czyli zaraz będę i tak musiała wracać i ładować to wszystko z powrotem do ekwipunku. Okej, co mogę zasiać? Mogę te ziarna jęczmienia, pszenicy i żyta. Czyli tak, tutaj na pewno pójdzie to, czego mam cztery sztuki. Zobaczmy, czy mam jeszcze jakieś nasiona. Mam tylko ten nieszczęsny jałowiec, którego nie znoszę. Dlatego tak, co może mi się przydać z takich roślin? Myślę, że dawno herbaty nie miałam. Nie siałam. Może akurat. Dobra. Idźmy uspokoić tego narwańca. Nie zepsuje nam tego wspaniałego poranka. Bam.
I tu następny. Ciach. Dobrze. Pójdę w międzyczasie naładować moje wiadra z wodą. A inaczej może. Może pójdę naładować moja wi- moje wiadra bez wody wodą. Dobrze. Gulasz mięsny się zrobił, co oznacza, że możemy przejść do następnej części naszego śniadania, czyli tostów z dżemem malinowym. Muszę sprawdzić, czy malina nadal jest owocem, który jest w trendach. Ok, mamy fermenty owocowe. Teraz możemy zrobić pilsnera. Zróbmy pilsnera mocno chmielowego. I jaki to jest chmiel goryczkowy. Zaraz może kupię i zamiast yy, tego, co tam kupiłam, tych nasion, może właśnie chmiel goryczkowy. Przy czym akurat chmiel mogę kupić tak o i się niczym nie przejmować. I weźmy lagerka. Też weźmy mocno chmielowego. Tylko może bez tego chmielu, ponieważ oszczędzam aktualnie ten chmiel konkretny. I standardowo brzeczki pszennej mi brakuje. I brzeczki pale. Jasny słód jęczmienny i jasny słód jęczmienny. A tutaj zróbmy niedojrzałą, znaczy zróbmy brandy, którą później dojrzejemy ładnie w naszej pięknej, wspaniałej piwnicy. I mamy deskę serów. Bam. Piękne zestawienie smakowe. Tu chyba na razie naprawdę odpuszczę, bo już, już nie mam pomysłów, co robić. Okej, poodkładam wszystko i pobiegnę poszukać czegoś ciekawego do roboty. Tak, co tutaj mogę? Co tutaj mogę? Co tutaj mogę zrobić? Co mogę odłożyć? Moszcz. I to chyba, a nie, jeszcze słody. Tutaj natomiast mogę odłożyć twaróg, warzywa, które pozbierałam. Tutaj jeszcze jedno, jeden ferment owocowy. I tutaj mogę odłożyć jagody, które pozbierałam. I tak, to, to i to mogę odłożyć go, dla gości. To później odłożę na dole do kolejki.
Muszę się jakoś tutaj powoli organizować, żeby wiecie, jak najwięcej rzeczy zrobić na jednym przebiegu. I tak, tutaj możemy wrzucić te rzeczy. Zobaczmy, jak to wygląda. Jeszcze ok. Czyli tu możemy kupić chmiel goryczkowy. Co mamy dobrego w jedzeniu? Czy mamy jakieś inne rzeczy? Nie, mamy chyba to, co ostatnio, czyli zasadniczo nic ciekawego. Zobaczmy w kalendarzu, co jest teraz w trendach. Nadal to, to samo, co było, jeszcze, jeszcze dwa dni. Czyli na razie jeszcze możemy ciągle iść w te same klimaty. Pobiegnijmy do Holly, zobaczyć, co ona ma w swoim, w swojej ofercie właśnie dzisiaj. Może ma coś ciekawego, coś, co będę mogła wykorzystać. Przy czym raczej jej się ten taki ekwipunek dodatkowy uzupełnia co kilka dni, a nie codziennie, także szanse na to, że coś będzie miała, są raczej mikre. No, tak jak myślałam, nie ma nic ciekawego u siebie w ekwipunku. Także od razu wracam bez sprawdzania. Zajrzę tylko na tą tajemniczą polanę po węgiel. O! Środa. Coś tu się dzieje w środę. Ciekawe. Szczerze mówiąc, absolutnie nie spodziewałam się, że dzisiaj coś ciekawego się wydarzy. Myślałam, że po prostu nagram takie, wiecie, jak to vlogerki nagrywają takie morning routine. No ale nic, zobaczmy, czy da się tutaj wejść w interakcję. Ale wydaje mi się, że tutaj chyba się nie da wejść w żadną interakcję. No chyba, że... Nie no. Próbuję, próbuję i nic nie wychodzi, no kurczę. No. Masz, Raven, na zrobienie miniaturki. Proszę bardzo. Dobra.
No nic, zebrałam węgiel, idę uspokoić gości hotelowych. Po drodze jeszcze może jakiś węgielek zbiorę. Oj, ci goście dzisiaj są dość zdenerwowani, a chyba tam znowu... A nie, to chyba dopiero za kilka dni był jakiś specjalny gość, z tego co tam kojarzę. No dobra, nieważne, nieważne. Dobra. Goście chyba uspokojeni. Podzielmy się z nimi malinowymi tostami. Tutaj jeszcze tymi brzeczkami się zajmę, póki czas. Likierek owocowy. Dobra. Jeszcze jedna deska serów. Niech się tu robi wszystko. To tak, tutaj pójdę odłożyć niedojrzałą brandy i niedojrzały rum. Brzeczki słody. No, to jest nie tutaj, powinno się tu to było znaleźć. Tutaj się to powinno było znaleźć. Okej, i tutaj podkładamy sery. Syry. <laughs> Dobrze, jeszcze zróbmy bułeczki. Na pewno nam się do czegoś przydadzą. Idealnie mogę tutaj coś podmienić. A to piwko wląduje po prostu w księdze. I tu mogę oczywiście odłożyć tościki i deskę serów. Patrzę, czy coś jeszcze? Chyba nie.
Dobrze, moich gości wygonię. Z tego prostego względu, że chciałam dzisiaj wybudować kolejne pokoje hotelowe. A to też oznacza, że chyba muszę naładować sobie ekwipunek gwoździami, dechami, chyba zaprawą? Okej, zaprawy tu trochę mam. Dobrze. Wejdźmy na piętro. Czyli tak. Okej. Chyba już rozumiem, jak to działa. Dobra. Czyli tu chyba korytarz musi być długości dwóch, ponieważ w innym przypadku pokazuje mi, że nie jestem w stanie tego zrobić. Okej, czyli muszę iść jeszcze po gwoździe. Akceptuję i biegnę po gwoździe. Dobrze. Wspaniale, dodajmy drzwi. Okej, tak dziwnie, no ale niech mają. Zaakceptuj.
I teraz tak, nie starczy mi pieniędzy na wszystkie te meble, dlatego otwieram od razu restaurację. I teraz tak, w meblach na pewno muszę kupić dwa łóżka i na dwa łóżka na pewno mnie stać. Dwa małe stoły, dwa stołki i to kupię. I zobaczmy, co mogę zrobić tutaj w mojej, w mojej, na moim stole roboczym. Ale widzę, że niespecjalnie mogę zrobić tu coś, co mi realnie pomoże. Może ja tutaj wrzucę trochę robienia podstawowych składników, które będą mi później potrzebne. Niech się to tu ładnie robi. Postać pije, że czasami randomowo wyskakują puste wiadra, bo to jest jedyne logiczne wytłumaczenie. No nic. Mój poranek, a w zasadzie <laughs> powiedzmy pierwsza połowa dnia, nie obfituje zazwyczaj w żadne interesujące rzeczy. Tym razem było odrobinę inaczej, ponieważ na polanie byliśmy świadkiem tego, że coś tam się od czasu do czasu dzieje. Także myślę, że ten dzień tak czy inaczej nie był stracony. No i nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam również miłego poranka, wieczoru, środka dnia, środka nocy, kiedy to oglądacie. I do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że uda mi się odkryć tajemnicę tej dziwnej rzeczy, którą znalazłam na polanie. No cóż, zobaczymy, a tym razem, a tymczasem do zobaczenia.